Cześć, ja jestem Poznański Antydeweloper. Dzisiaj kolejny materiał. O, wczoraj w Poznaniu była burza. Dzisiaj również padało, ale akurat na moje przyjście zrobiło się ładnie. Bardzo się z tego cieszę. Wiem, że słabo mnie słychać, więc widzimy się zaraz. A raczej słyszymy. Dobra, nieważne. Model dzisiejszego filmu będzie nieco inny, ale to zaraz. Mam dzisiaj nieco inny plan niż zwykle. Galeria Malta po deszczu i wczorajszej burzy. Tak właśnie wygląda. Pięknie słońce oświetla ledwo co zamoczone ściany. No, nieźle to wygląda. Dzisiaj znów tak jak wczoraj, czyli z daleka frontową ścianę będę nagrywał i też z daleka ścianę tylną, ale tylko parking. No ale o tym naprawdę zaraz. Ostatnie ujęcia parkingu będą inne niż zwykle. Będą, no, z takiego ciekawego punktu widzenia, który ostatnio akurat przypadkowo zupełnie odkryłem, ale dobra. Czas się uwinąć z tym parkingiem, żeby mieć więcej czasu dzisiaj. Tu się dosłownie wytworzyła ściana lip, która odgradza tak naprawdę tą część od tamtej. No niestety te drzewa powykrzywiane takie, troszeczkę nie w niektórych miejscach, ale dobra. Ja do końca nawet nie idę, bo nie ma po co. Tu gdzie się kończy słońce, to gdzieś tu dojdę mniej więcej. O, panowie chodzą, bo znowu nierozsądnie wybrałem czas, 15:32 jest. Nie jest to zbyt dobry czas. Jednak pójdę trochę dalej, żeby mieć lepsze miejsce do nagrania. No i tamtej części obecnie nie nagram, może za chwilę da radę. Jak na razie tą tutaj. Znowu się rozmazała kamera mi. Można to i lepiej. Ale teraz nie, bo chcę przybliżyć tam parking, nie widać go. No, przepraszam za to, naprawdę masakra. Coś tam widać. No niestety muszę takie, że tak powiem, uniki kamerą robić w niektórych miejscach, ale cóż. No właśnie tam na przykład. Ale myślę, że widać w miarę. Zresztą nic się tu nie zmienia też aż tak dużo, więc nie ma co nagrywać. Idę już po prostu pod galerię, bo szkoda. Szkoda słońca, takie ładne jest. Będę tu stał, nagrywał parking, na którym się tak naprawdę nic nie zmienia, więc bez sensu w ogóle.
Tam w tamtym wjeździe też chodzą panowie. Ale tam też nic się nie zmienia, nie widać nic, więc nie ma co nagrywać jak na razie. Zobaczymy, jak to się później potoczy. Tu też się nic nie zmienia. Wszystko tak samo. Oczywiście to bardzo dobrze, lepiej, że się nic nie zmienia, niż ma się zmieniać na gorsze. Czyli jednak całe szczęście mój sen się nie spełnił, a napis cały czas jest na swoim miejscu. <laughs> Ale naprawdę myślałem, że tak będzie, że go zdejmą, kurczę. No. Ale nie, całe szczęście. On nadal na swoim miejscu się znajduje. Tu widać mokrą ścianę Galerii Malta. Tam może trochę wnętrze nawet bym dał radę nagrać. Aż kurczę, zawsze jak mi jest najbardziej potrzebne przybliżenie, to... Bo tu nie chcę stać, bo tu samochody ciągle zawracają. Dlatego chciałem to szybko zrobić, to oczywiście musiało mi się zaciąć. To jest złośliwość taka, no. O, tu nawet nie widzę, co nagrywam znowu. Przez słońce oczywiście. Oślepia mnie po prostu całkowicie, nawet jak się zasłoniłem od słońca. To nic nie widać, no. Dobra, czas iść dalej i tyle. To już się stało tak normalne dla mnie miejsce. Miejsce, które widuję codziennie. Kto by pomyślał, że będę codziennie do galerii handlowej przyjeżdżał, a jednak. A jednak tak się stało. Tutaj coś jest. Co to jest? Jakaś, wygląda jak jakieś rury? Plastikowe? Nie wiem co to. Rury, ale takie jak, nie wiem, jakieś takie zjeżdżalnie dla dzieci, nie wiem, tak to wygląda. Z tej perspektywy przynajmniej. A co wewnątrz? No same piękne widoki, kurczę, pięknie. Rozświetlona galeria, tam. Pięknie. Wszystko widać, tam też. Słońce wpada do środka. Chociaż chyba nie na najniższe piętro, ale wpada do środka pięknie słońce. Jest, tam widać podświetlenia pod sufitem, podwójne te paski oczywiście. Również bardzo mi się one podobają. Chyba takie coś się nie zdarza zbyt często, a w tej galerii to był normalny sposób oświetlenia. I za to też bardzo lubię ten obiekt. Bardzo mi się on podoba właśnie też za te ciekawe, wyjątkowe sposoby oświetlenia. O, teraz można sobie zobaczyć. Bardzo fajnie. Tam właśnie nie było tych podwójnych pasków, ale nie o to chodzi teraz. Jak się dobrze przyjrzeć, to tam widać chociażby, o, tam na środku ekranu mniej więcej, nie jestem w stanie idealnie utrzymać, jest kwadratowa lampa, kwadratowy Jakby element z lampą w środku. Tam tuż nad nim jest kolejny, jeszcze kolejny. Tam obok po prawej teraz właśnie widać jeszcze jeden. Tam dalej chyba też coś jest, tam jeszcze kolejny widać. I właśnie ten podwieszany sufit zdjęty. Te kwadratowe elementy to są właśnie lampy. Te takie małe lampki, które były w podwieszanym suficie. One zostały podemontowane, ale podobnie jak podwieszany sufit sam, w tym jednym konkretnym miejscu nie mogli tego zrobić z jakiegoś powodu, nie mieli jak, nie sięgli tam i pozostały, zarówno lampy pozostały, jak i sufit. Właśnie tak myślałem, że te lampy tam są i one są tam cały czas. Tylko tam, w żadnym innym miejscu już by chyba się nie trafiło. A tam są nadal. Możemy też zajrzeć w głąb galerii. Tyle ile można, to można. Coś tam zawsze widać. A teraz widać jeszcze więcej. Tam w głąb też było takie specyficzne oświetlenie właśnie tam, w tamtym miejscu. Nie widać go niestety już. Choć powinno być trochę widać. Takie też, takie liniowe jakby, a takie szklane. Z takich szyb szklanych składające się, nie wiem jak to nawet nazwać. Specyficzne to chyba tylko tam było takie. Na tym jednym holu. O, jeśli ktoś wie, o co mi chodzi, to będzie wiedział, a jak go tam, jak nie był tam albo nie pamięta, no to nie jestem w stanie wytłumaczyć, bo nie jestem zbyt dobry w tłumaczeniu, niestety. O. Zawsze jak tak siada na ogrodzeniu i chcę go nagrać, to zanim zdążę włączyć nagrywanie, to on już ucieka. Tym razem na nagrywaniu mi wszedł, to nagrałem przynajmniej od razu. Dobra, czas iść dalej, bo jak zwykle przedłużenie. Kurde, 7 minut nagrywać sam wjazd dla dostaw, parking i główne wejście, nie no. Masakra, jakaś tragedia. Tak jeszcze tragicznie nie było, dobra. W takim razie skrócę front. Obejście frontu skrócę po prostu do paru ujęć i tyle. Ale czemu by najpierw jeszcze nie zrobić takiego ujęcia? Widać ten plakat Malta Escape Roomu. Tam daleko. No i nieźle to wygląda wszystko. Co tu tyle nagle samochodów stoi w ogóle? Tak nagle. Pełno samochodów, cały chodnik jest obstawiony nimi. Co jest grane? Tak jeszcze nie było chyba. No i ładnie. Tak to wygląda. Galeria Malta obstawiona samochodami z tej strony. Akurat chwila bez żadnych samochodów, które by jechały, była. Tutaj też takie fajne ujęcie można zrobić. Niestety słońce znów mnie oślepia, ale spróbuję. Widać to nawet w ekranie jednocześnie. Tam jest właśnie piękne miejsce jedno i jednocześnie tutaj widać razem pięknie.
Piękny widok. Dzisiaj nie będę tak szczegółowo przybliżał jak ostatnio tego całego wnętrza, tylko po prostu się przejdę. No nie będzie takich szczegółowych ujęć jak ostatnio. Nie ma to sensu codziennie robić, bo co bym tam zobaczył? Chociaż, kurde, trochę rzeczywiście można zobaczyć, no. Ale nie jak jadą tiry i zasłaniają. Dobra, to tyle na dziś. Z tej strony. Powoli będę się zawijał na drugą stronę, chociaż ładnie tu świeci słońce. Ale niestety, no widać, że tam szyb nie ma w ogóle. Chociaż nie, tam akurat chyba nie było szyb. Na tym ostatnim piętrze akurat chyba nie było szyb w ogóle. Bo tam była część restauracyjna przecież. Więc to też inaczej. O, no proszę. Dzień dobry panowie, jak tam wam mija czas? Niestety ich obecność nie zwiastuje nic dobrego, coś grzebią przy drzwiach chyba. No. Grzebią coś przy obrotowych drzwiach. Nie, włączyli je? Co jest grane? Co tam się dzieje? Obracają się te drzwi. A! Ja nawet nie kieruję kamery tam, gdzie powinienem. Co się tam dzieje? Kurczę, nie podoba mi się to, no. Nikomu raczej. Bo obecność panów tutaj nie zwiastuje nic dobrego, niestety. Ale no. Oni tutaj byli zdejmować szyby, więc miejmy nadzieję, że o to chodzi, coś tam z szybami. No. Nie fajnie to wygląda, nie fajnie. Rozbiórkarze tutaj pod tym wejściem. Dobrze, że nie pod głównym. Chociaż tutaj to właśnie z tej strony galerii to w ogóle nie było widać, jakby ktokolwiek chodził. Tutaj przecież się nigdy światła nie świeciły wcześniej. Przez te całe 4 miesiące, tylko na górze. I teraz nagle tutaj chodzą. Też to jest dość ciekawe. No ale dobra. Tak jak mówiłem, streszczam się, o ile tak można to w ogóle nazwać. Tyle czasu już minęło, że ja nie mogę. Ale chlapią strasznie. To aż strach chodzić tym chodnikiem, no. Ja się zwijam, naprawdę, bo to nie jest przyjazny teren dla pieszych. Można całemu być mokrym zaraz. Masakra. No i proszę, stąd idealny widok. Chyba że się nic nie widzi w kamerze, tak jak ja, bo oślepia słońce. Tam na wejście, gdzie panowie rozbiórkarze sobie tam coś robili. Ale nic nie nagram, bo mnie oślepia słońce, idę na drugą stronę. Tam widać jakieś zielone kamizelki. O ile się nie mylę.
Albo coś... Nie. Tam coś tam się dzieje cały czas. A tam nie było zamglonych szyb czasem? Nie. Tak tam było, dobra. Ale niech wiedzą, że cały czas każdy ich ruch jest rejestrowany. Ich twarze nie, ale ruch tak. Bo nikt mi nie zabroni przecież. Zwłaszcza tu z terenu publicznego to już w ogóle. Mogę sobie wszystko nagrać ładnie. Ale oni o tym wiedzą, więc tutaj nie ma się do czego przyczepić. Nieraz się można spotkać z takimi ludźmi, co po prostu twierdzą, że nie wolno z terenu publicznego. No masakra z takimi osobami. No i ja już pod ścianą ładnie. Z tej strony jeszcze jedno ujęcie w sumie, bo czemu nie, jak już tu jestem. Pięknie wszystko wygląda. W sumie panów rozbiórkarzy będzie widać na przestrzał z tamtego wejścia drugiego. Zaraz sobie nagram to. Mam nadzieję, że nie będą za blisko drzwi, bo wtedy będę musiał się znowu bawić zamazywanie. Jak nie będą, to ich nagram tam sobie. Zobaczymy, co tam robią. Może będzie coś widać. Z tej strony też nie będzie oświetlać słońce, tylko że z drugiej strony. Ale to przynajmniej nie w oczy, więc powinno być niby trochę lepiej. A czy tak będzie, to się okaże dopiero zaraz. O, już nie oślepia. Zaczyna się. Też ta ściana jest jakaś taka trochę nachylona, że spływa chyba woda po tym, czy coś, bo cała, calutka ta przeszklona ściana jest nachylona. Właśnie. Tu odpada płyta. Nie wiem, po co zdemontowali tamte płyty nad wjazdem dla dostaw. Może ktoś chciał kupić, ale tylko zdemontowali troszeczkę. Tak by, nie wiem, ktoś chciał kupić tylko trochę płyt. Powiedzmy, nie wiem, 40. Chociaż tam chyba zdemontowali trochę więcej, ale powiedzmy, o, woda się wylewa, czyli to z góry chyba, z dachu. Tu są jakieś odpływy. Tak to wygląda. W słońcu ładnym. O, nie chcemy wyburzenia. Wszystko widać, tu jest nawet jakieś H. Czy mi się wydaje? Nie. Ale ten mocno poraniony, że tak powiem, ten... Tu też jest coś napisane. Czy mi się wydaje? Nie. To są jakieś rysy. Myślałem, że coś jest napisane tutaj. Troszeczkę pouszkadzany, niestety. Elewacja z tej strony. No tu za bardzo nic nie widać, bo słońce mnie tak oślepia, że praktycznie nic nie widzę. No trudno. O, tamto przeszklona przestrzeń. Tak oto widoczna.
I panów rozbiórkarzy nie widać i tak. Gdzieś tam coś po coś chodzili, ale nie widać ich. Najbardziej mnie zastanawia, co tak naprawdę tam się dzieje w środku. Nawet nie jak to wygląda, tylko co się konkretnie tam dzieje, to mnie ciekawi. Jak te prace przebiegają, nie? Co tak naprawdę tam robią przez tak długo? No, wynoszenie wyposażenia, ja nie wiem. Znaczy to dobrze, że tak długo, kolejny raz to mówię, bo inaczej już bym może to nawet nie nagrywał, bo by galerii nie było częściowo. Ale co tak trwa? Jeszcze mam ujęcia od dołu. I to najbardziej mnie zastanawia, co tak długo trwa po prostu. 15 minut, dobra, muszę się śpieszyć, bo już czas mija. Trochę widoczków, widoczku. Pogłos mocny. Może nawet echo, tam jest dosłownie tunel. Nieźle. No i co? Ławka wędruje. Pana nie spotkałem akurat, żeby go zapytać od razu, o co chodzi. Ale ktoś ewidentnie się tą ławeczką tutaj bawi chyba. O, tam widać trochę w głąb tego parkingu. A w kamerze widać tyle co zawsze, czyli praktycznie nic. Niestety, to nie jest profesjonalna kamera, tylko telefon, no. Chociaż jakość też nie jest jakaś zła nagrywana. Ławeczka. O! Ludzie się popodpisywali. A ławeczka, nie wiem, czemu ona się tu przeniosła w sumie. Ktoś chyba chciał sobie akurat tutaj posiedzieć i sobie tu przeniósł, nie wiem. Ta sprawa jest akurat bardzo dziwna. No, tak to wszystko wygląda, no. Tu akurat nic nie zmienia. Tam ciekawe jest takie zagłębienie. A to dlatego, że tam są te... Jest wyżej. Tam jest ta otwarta przestrzeń, więc to jest do sufitu podciągnięte. Ale co tam. Dobra. No tutaj raczej na tej ścianie, tutaj wśród tych wielu napisów nie dojrzymy napisu, który by popierał tę pracę, więc jednak coś w tym jest, nie? Każdy jeden głosi to samo. Więc tutaj cokolwiek ktokolwiek nie powie, no to jednak ewidentnie jest to ściana, która stała się miejscem, w którym każdy, kto ma odwagę, chce napisać, może wyrazić swój sprzeciw wobec tego, chociaż i tak nic nie osiągnie, ale jednak może wyrazić swoje zdanie. Do teraz mnie zadziwia w sumie, że jest tyle takich osób i nic się nie da zdziałać w tym temacie. Do teraz to jest po prostu dla mnie niebywałe. O, no proszę. Kto by pomyślał, znowu odpadło.
Co w środku było widać, to już na pewno ja nie wiem. Prawie się wlewa do środka galerii woda. Prawie, no. Nie wlewa się, ale prawie. Tu wycieka też. Ścieka, zalewa, ale przynajmniej drzewko jest podlane. W sumie fajny system podlewania drzew automatyczny. Chociaż w sumie jak jest deszcz, to i tak podlewa drzewa. Dobra, nieważne co ja w ogóle gadam. Bzdury, głupoty już, dobra. Czas już kończyć. To jedno ujęcie, które mówiłem, które będzie wyjątkowe. Zaraz przyjdzie na nie czas i będzie koniec materiału. Ale najpierw oczywiście jeszcze trochę ujęć. O. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy, czyli 16 kwietnia 2024 roku. Szybko czas leciał strasznie. Znów wziąłem kurtkę, bo znów było zimno. Ale oczywiście wyszło słońce, znaczy to dobrze, wolę słońce niż deszcz. Ale jednak, kurczę, ta pogoda taka nijaka, raz taka, raz taka. Dobra, streszczam się, nie ma co. Czas na ostatnie ujęcie. A to co? Widać sobie na suficie. Tutaj galerii, na suficie parkingu, przepraszam. Wodę, która tam musi stać. Ewidentnie stoi tam woda. I taki ciekawy efekt. No ale dobra. Przejdźmy do ujęcia, o którym mówiłem. No ale zanim to, to jeszcze ostatnie stąd ujęcie. Ładnie z góry. O, tam jeszcze galerię obejmie. Malta. No i pięknie. A jeszcze galerie się otwierają. Nawet gdzieś koło Poznania słyszałem, że się otwiera nowa galeria. A w centrum, kurczę, no nie centrum, ale jednak tutaj w głąb Poznania, jakby nie patrzeć. Wszędzie bloki, mieszkańców pełno, jezioro maltańskie. Galeria w miejscu idealnym, a kurczę, tu klientów nie ma, nie no. Niebywałe po prostu. Kurde, szkoda, że jak jeszcze był parking cały, to nie robiłem ujęć z tej strony, bo tu ładnie można objąć calutki parking. W sensie dawny, znaczy kiedyś by można było, kiedy on jeszcze był cały. Teraz to już można powiedzieć pozamiatane. O, tyle. A to jest to ujęcie, o którym mówiłem, ujęcie końcowe. Tak swoją drogą po sąsiedzku już tam. Też jest deweloper, też się buduje blok, ale już mniejsza z tym. Tu mamy galerię z daleka. To jest jedno z niewielu miejsc, gdzie widać tą maszynerię tam na górze. Bo ona jest dobrze zamaskowana, nawet stąd jest ta bariera. Choć widać tą maszynerię i tak, ale i tak lepiej to wygląda niż na tym centrum, które jest tuż obok na Ratajach. No i co, tak to wygląda, o to mi chodziło. O, parking wielopoziomowy. Wszystkie kolory pięknie widać.
Pięknie to wygląda. Jak pierwszy raz przyszedłem, to wiedziałem, że muszę to nagrać po prostu. No i chyba lepszego widoku już nie będzie. Parking wielopoziomowy Galerii Malta. Z tej strony całość, zarówno parking, jak i galeria, bo ledwo co widać te bariery, które są tam przy parkingu. Wyglądają, jakby były praktycznie nienaruszone. Tam widać jedynie te prześwity na tych niższych kondygnacjach od tego zniszczonego terenu. Niestety, ale ogólnie nie widać tego aż tak. No i to tyle. W tym miejscu będę kończył dzisiejszy materiał. 22 minuty. No i tyle. Z takim wynikiem będę kończył dzisiejszy film. Do zobaczenia w następnym materiale. Już jutro, dzisiejszy pewnie i tak będzie późno publikowany, no ale trudno. Tyle. Cześć.